Pelerynę, no to
Ty jesteś Dudu?
Jestem tu.
Nie masz perelyny, peleryny.
Dudu?
Mam!
Nie masz.
Ty jesteś Dudu?
Widzisz.
Ty jesteś Dudu?
Dudu, chodźcie tu do mnie, Dudu.
Ja jestem Dudu.
Jesteś Dudu? Ty jesteś Dudu?
Gdzie wy jesteście? O, dobra.
Ty jesteś Dudu? A ty jesteś, a ty jesteś Dudu?
<laughs>
Potężna Ola.
<laughs>
Ja jestem Dudu.
Diry.
Jesteś Dudu?
Diry.
Dudu! Dudu, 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 Dudu.
Dobra.
Dobra, lecimy.
Let's go.
Dobra, elo.
Siemanko.
Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że tym razem mój głos nie wyjdzie.
Pierwszym. Nie, drugim. Drugie.
W drugim odcinku.
Drugim.
Mam nadzieję, że mój głos tym razem będzie bardziej męski, a mniej pedalski. To, to będzie pip.
<laughs> Ej, Franek, a może Celni teraz trafia im fireballem może następny teraz, nie?
<chuckles>
Nie wiem. Ej, po, kopię się na diamenty od strony niebieskich i nie ten.
Będę miał już.
Chodźcie tutaj ktoś ze mną i od razu walimy ich na łeb. Kto idzie ze mną?
No mogę ja, mogę ja.
O Boże.
A za mówienie tekstu właśnie typu pedał będzie ten blok?
<laughs>
Zobaczymy.
Nie no, jak wiesz, jak opisujesz siebie, po prostu się przedstawiasz, no to nie.
No to w sensie jak o sobie mówisz, to raczej się nie obrażasz, jak o sobie mówisz.
Nie. Nie, bardziej przykład w zdaniu. Mam nadzieję, że tym razem mój głos nie wyjdzie pedalsko.
Ej, bo ogólnie jest problem, bo ci niebiescy dobrze się zabudowali, więc nie.
Ale Franek, to jakby nie jest nic złego, jak się wstydzisz po prostu swojej osobowości.
A kto on... Ej, dobra, ja mogę obudować łóżko, ale to potrzebuję złoto.
No lepiej deskami i w masz cztery.
Pamiętaj, Franek, że żyjemy już w dwudziestym drugim roku.
Ja będę cię biła.
W dwudziestym drugim wieku.
A ja zapomniałem, że muzyka gra. O kurczę, pieczone.
A, prawa autorskie.
Ale spowodowany incydent.
Nie trzeba zgłaszać.
Jak mój głos będzie
Tego nie trzeba zgłaszać, tylko to YouTube sam.
Tak?
pedalski, to ja zgłoszę.
To YouTube
Tak?
A.
sam sprawdza, no. I od razu ci wyskakuje, że ten.
A to powie <laughs> może to jest moja piosenka la la la.
Bo to YouTube może pozwa- dozwać kogoś.
Lonely, I'm a lonely chick.
Nie, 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 znaczy jakby to można wstawiać, możesz wstawić, jak masz yy, nawet muzykę, tylko że bez zarobku, wiesz, jakby nie możesz zarabiać na tym.
O nie!
A to co zanim my to zarobimy, ani zanim my pieniądze na tym.
Tylko tylko nie to.
A my coś zarabiamy na tym?
No.
No.
<laughs>
Znaczy Miłosz zarabia.
Nie wiedziałeś?
A to ty nie, nie, Miłosz ci nie dał za ten poprzedni nasz filmik?
No.
Nie.
Czyli się nie
Mamy
dziewięć złotych mi dał za tamten filmik, że tam
starałeś.
pięć diamentów mamy.
zarobił chyba dwadzieścia złotych na tamten filmik i miał...
O ty chamie!
Co jest?
<chuckles> Ej,
Co się dzieje?
A!
niebieski, ej, Miłosz potrzebuje wsparcia.
A, bo tu niebieski jest, dobra.
Gdzie?
Ale mnie zaskoczył skurczybyk.
Ej, szybko, bo on się buduje, kurwa.
Ja wam pomogę.
Znaczy, kurde.
<laughs>
Ja zostaję na
<laughs>
<laughs> Ała, kurde!
tym, ja zostaję na miejscu.
Ej, ja się nie mogę tak drzeć, bo sąsiedzi to zaraz przyjdzie sąsiadka moja kochana.
Ale ogólnie możesz się drzeć, jak, jakby co.
Spokojnie wypierdolę.
No ale...
Chyba.
Najwyżej to wyciszymy.
Tylko dam, y, dam, że dla osiemnastu, dla osiemnastu lat.
Ej, ci, czekaj.
Ale ciota się chowa, nie?
Dobra, mordo. Pato, pato.
Dawaj, dawaj szybciej.
Te...
Ej, nieźle, to było niezłe.
No, człowieku.
Dobra.
Dobra, zieloni nie mają łóżka, zniszczyłem im.
Dobra, tam jest jakiś niebieski, ja trochę się boję.
Gdzie tu są te, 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 te?
O ty. I nie wiem, ale jakaś bardzo brzydka mapa. Idzie niebieski.
Chłopaki i dziewczyny, wiecie co ja robię? Wiecie co ja właśnie zrobiłem?
Nie wiem, ja,
Nie no, Franek, nie mów, nie, nie mów, że to zrobiłeś.
ja idę się bić z tym.
E, niebieski się buduje, halo?
Do nas?
Do nas?
Do diamentów, no. Od naszej strony.
No, ej, ej, szybko, szybko. Ej, ej, kto jest na bazie?
Dobrze, dobrze, dobrze. Ja?
Kto jest na, na bazie?
Beautiful girls.
Bazowy! Chroń nas.
Jaha.
Pierdolamy!
On ma diamentową bro...
Kurwa! O ty pizdo jebana! Zrzucił mnie chłopaki.
Ja pierdzielę, ja mam dwa esmeraldy.
<laughs> Ej, chodźcie trochę na bazę, bo ja się...
I try. Dobra, on spierdzielił.
Scared.
Boisz się z Frankiem być?
Aha.
Na bazie?
Plecy robisz mu? Rób mu plecy.
Ej, bo ja sam nie wyjdę teraz już, nie wypuszczą mnie.
Ej, co on zrobił? Jaki debil, nie?
Dobra, jolo.
Kurde!
Jolo. Ale jestem gigachad.
Beautiful girls. Ja mu daję, daję sobie, albo nieważne.
Ale jestem zjebany.
No spadł.
<laughs>
Ej, ja nie umiem się bić w to.
<coughs>
<laughs>
Kto to za mną? Boże, się przestraszyłam, jakiś dziobak, nie? Pepe pan dziobak.
Dobra, mam cztery esmeraldy.
A ja.
Co za to mogę kupić?
O ty pizdo jebana! Idą, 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 we dwóch.
Ej, i są tu, chodźcie!
Mówię, we dwóch idą, we dwóch idą.
Alarm!
Alarm! Ej, on bije z siedmiu kratek!
Tak wydaje ci się tylko. Ej, no pomocy, bo on bije z siedmiu kratek. <laughs>
<laughs> Nie no, wydaje ci się.
Ja... Kurwa, nie mogę biec.
Dobra, przegoniłem jednego.
<laughs>
Ej, weźcie może, mamy diamenty w ogóle jakiekolwiek?
Ja mam dwa.
Chyba tak.
To, to daj mi te dwa diamenty. Szybko. Ola.
I pięć mamy w skrzynce, pięć mamy w skrzynce.
No. A to jeszcze jeden. Macie jeden diament na ten? Na pożyczkę?
Nie, to idź ktoś po niego.
Ja pójdę.
Ja mogę... Dobra, Franek, pójdziesz. Ej, idzie, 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 idzie.
Patrz to, patrz to.
Boże.
Let, let me, let me buy, let me buy. Super, że żeś to rozwalił.
Suicide
You are my idol.
O,
over.
Musisz grubo!
kurde.
Aj!
Ej, nie, bo ja, jak ja nie grałem to z rok. Nie no, kiedy było ostatnio zdalne?
Nie, to był yy, unlucky, po
Pół roku.
Dobra, są cztery
prostu zawiało z lewej
<laughs>
diamenty jeszcze.
strony.
Cztery diamenty są jeszcze.
Zawiało strasznie z lewej strony, mnie zrzuciło.
Wiatr wschodni na zachód.
No. Kto okno otworzył?
Over.
Kto dmuchnął?
Ej, taki fun fact, w ogóle wiecie, że u mnie w bloku w ogóle nie grzeją i jest tak cholernie zimno, że ja nie wiem.
Ja cię.
No bo to jest, wiesz, nowoczesne budownictwo tam jest.
Z
<laughs>
E ekologiczna cienka wełna.
kitu, to jest patodewelopera tak zwana.
<laughs>
Ej, co to?
Ej, żółty. Ej, żółty do nas idzie? Boże, ale żółty są wykokszeni.
Nie, ścina nie.
E, dobra, ja idę tylko nam zrobić sharpness raz.
Ej, mam problem, bo jestem na emeraldach.
Ej, ej, łóżko, łóżko niszczą nam.
No.
Znaczy się ja obroniłam, ale fireballem rzucili w nasze łóżko.
Ci pomogę.
Ej, bo mam problem, jestem na emeraldach, a nie mam drogi wyjścia.
I pomocy, pomocy, baza!
Idę, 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 idę.
Dobra, popełniam samobójstwo.
Bazowy, zanim ci przyjdzie człowieku pomóc, to się zesra trzy razy.
No pomocy, on mnie wysadza.
O cię pierdolę.
Dobra, zabiłam.
Chodzi w ramiona, pierdolona.
Jezu, jedno H P.
Idzie
Franek
Potężna Ola.
kolejny.
tam poszedł na wyprawę gdzieś tam już bazowy.
Ej, dobra, trzeba się na kimś skupić.
Szybko bieg, ja biegnę na żółtych.
Ej, niebieski biegnie, niebieski biegnie, niebieski biegnie.
Nie. To wy, wy niebieskich, a ja idę na...
Niebieski biegnie.
Dwie osoby w bazie, dwie osoby na wojnie.
Idziemy, Tymek.
Widzicie różnicę jaka jest teraz?
Oni się zabudowują, odgradzają się.
Tymek, ja niszczę fireballem.
I się budują, i się budują.
Idź tam, idź tam. Ja ich będę biła.
Ale oni mają ten. Oni mają szkło.
Okej, ja ich biję. Ej, oni są wykokszeni strasznie. Dobra, jednego zabiliśmy.
Suicide
O nie.
Ała!
Zabiłem jednego.
Jest!
Gdzie jest ten?
Dobra, zabij!
Ale oni mają ten. Nie ma opcji takiej.
Ja, co mają?
Oni mają
Co mają?
Tu się
szkło, wełnę i
Spadł.
jebaniec.
tak dalej. To tam praktycznie ten.
Fuck.
To trzeba z jakimś większą, większą ilością fireballów, fireball iść.
Tu się kurwies.
Okej.
Fireballu?
Niech jedna osoba zostanie na Super, dziękuję.
Tu się kurwiesyn buduje. Pierdol.
Oh shit, nigga!
Ła!
Bed destroyed.
Co on zrobił?
<laughs>
No nie.
Ej, dobra, to chodźcie next, może jakaś lepsza mapka będzie.
Gdzie jest nasz bazowy? Gdzie jest w ogóle nasz bazowy?
Ale nie, to już poczekajmy, aż nas zniszczą.
A, bazowego zabili już. Jezu, ej, też ten ma, nasz bazowy jest do kitu.
A. Ej, idą, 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 idą.
Dobra, niech spieprza.
Ja się stresuję.
Spieprzaj!
<laughs>
Idą, idą.
Ja się stresuję. Gąci cwela.
Ej, umieram. A
Znaczy się...
No, nie umiem.
nie, dzięki, Szoki.
Elo! <laughs> Idzie żółty teraz.
A, zabiłem.
Dobra, nie.
Dobra, dawaj
Nie, żyjemy,
Dobra,
go, dawaj go, dawaj go.
żyjemy.
O,
Tylko nie
Żyjemy.
co ty mi tutaj
spadnij, nie spadnij. Na kontrolu, na kontrolu. Dobra, zajebiście, dojeżdżamy, dojeżdżamy ich od razu.
<laughs> biegnie? Ale wiesz, jak oni mają tam zabudowane, nie damy rady.
Dawaj żółtego. Chodź tu, śmieciu.
<laughs>
Ała!
No, to poleciała.
Stary poleciał.
Ej, pomocy, pomocy, pomocy.
Ale nutka leci. I zapaliście light
Nie ma. Ej, co to?
Chyba,
Ej, no
in my
chyba R I P.
ginę!
room.
R I P. A, to ostatni zostałem.
No nie, no nie było szans, nie było szans.
Dobra, to dawajcie next.